Jesteśmy teraz na pasiece w terenie. Pszczoły pracują tutaj na gryce, zbierają miód gryczany. My za chwilę będziemy otwierać ule, sprawdzać stan miodu i będziemy matki zamykać w izolatorach dwuramkowych. Będziemy stosować metodę biotechniczną. Jest to pierwsza taka, pierwsze takie doświadczenie w naszej pasiece, ponieważ bardzo nam zależy na tym, żeby pszczoły naprawdę były wolne od warozy. To też ma związek z naszymi działaniami, wyjazdami na trutowiska, bo staramy się szukać linii na trutowiskach tych jak najbardziej odpornych. E, oczywiście no nie samą genetyką wszystko zrobimy, bo na to jest za wcześnie, to wymaga wiele lat pracy, ale metody biotechniczne myślę, że bardzo, mm, bardzo się przyczynią do tego, że e, poprawi się kondycja naszych pszczół przede wszystkim, bo sami wiecie, jesteście pszczelarzami, że z roku na rok e, spada skuteczność tych wszystkich leków chemicznych, których używamy i te pszczoły tak naprawdę nie wychodzą z zimy takie, jak to było pięć sześć lat temu. Ta waroza coraz bardziej się uodparnia, jest coraz bardziej, że tak powiem, cwańsza. No, sami ją przez tyle lat w końcu selekcjonowaliśmy na odporność na te leki. Kasia i Mirek Pietrzakowie bardzo fajnie działają w tym temacie, dbają o propagowanie tych metod, co jest bardzo ważne moim zdaniem dzisiaj. Między innymi podjęli współpracę z Uniwersytetem Przyrodniczym, z Krzysztofem Olszewskim profesorem, z profesor Strachecką, z doktor Gajdą z S G G W. Tutaj mamy właśnie taki izolator na naszą ramkę osiemnastkę. Tutaj do każdego izolatora jest klapka, na której klapce jest cała rozpiska, jak po kolei stosować tą metodę. Ale myślę, że tyle teorii już wystarczy i trzeba pójść do uli. Chłopaki właśnie robią przegląd uli, wyciągają matki, ram, szukają odpowiedniej ramki z czerwiem na wygryzieniu, żeby umieścić ją w izolatorze. Znaleźliśmy ramkę z czerwiem na wygryzieniu, teraz puścimy matkę na tą ramkę i umieścimy ją w izolatorze. I umieszczamy w izolatorze.
Dzisiaj mamy dwunasty dzień naszej izolacji. W międzyczasie na pasiece wykonaliśmy miodobranie, miód w gniazdach został, e, tylko pozabieraliśmy nadstawki. No i dzisiaj będziemy wyciągać ramki z czerwiem e, krytym, te, któreśmy dali pierwszego dnia, i wymieniać je na nowe ramki do zaczerwienia. E, Pasiekę mamy tutaj szesnaście rodzin, podzielimy to na dwie, grup, dwie grupy kontrolne. W jednych zostawimy po jednej ramce damy, natomiast drugie osiem dostanie po dwie ramki osiemnastki. No i zobaczymy tego efekty za kolejne dwanaście dni, gdy czerw będzie zasklepiony. I teraz tą ramkę będziemy wyciągać, odstawiać na bok. Matka jest tam na zatworze, widzę. I dodamy dwie puste ramki na czerwienie. Jesteśmy na ostatnim etapie izolacji e, matek. Dzisiaj mamy dwunasty dzień, tak naprawdę trzynasty. Musieliśmy to opóźnić z tego powodu, że e, matki później weszły w czerwienie tych ramek i jeszcze wczoraj nie mieliśmy zasklepionego czerwiu całkowicie. E, Dzisiaj będziemy usuwać, tak jak wcześniej wspomniałem, te ramki z czerwiem i w dniu jutrzejszym przeprowadzimy leczenie, leczenie pszczół przez sublimację, czyli spalanie kwasu szczawiowego. Przy okazji będziemy też wymieniać matki. W dniu jutrzejszym tak naprawdę okaże się, czy lepsza wyszła metoda izolacji dwóch ramek z czerwiem, czy jednej ramki. Wszystko okaże się po tym, jak przeprowadzimy leczenie.
Teraz mamy izolatory z jedną ramką czerwiu. Pięknie zaczerwione komórka w komórkę. Możesz pokazać nam tutaj. No. Okej. Na pewno cała waroza teraz siedzi pod tym zasklepem. Szukamy matki. Siedzi na zatworze. Tam mamy drugą matkę. Ładnie zasklepiony czerw z drugiej strony. Też. Matka chodzi przy górnej beleczce z tamtej strony. Tutaj mamy dwie warozy, które dopiero przyjechaliśmy do domu z pasieki, a już, że tak powiem, buszują po czerwiu. Tu jest jedna i tutaj w rogu komórki jest druga.
Tutaj jeszcze.
No tutaj mamy pod za sklepem. Odebraliśmy ramki z czerwiem, teraz jesteśmy wieczorem na pasiece po to, żeby wykonać sublimację kwasu szczawiowego. Pierwsze, może zacznijmy od tego, co to jest sublimacja. Sublimacja jest to przejście ze stanu stałego w stan gazowy z pominięciem cieczy. My będziemy wykonywać sublimację kwasu szczawiowego. Do tego przygotowaliśmy sublimator. Oczywiście środki ochrony osobistej, jest to bardzo ważne, bo przy spalaniu ten kwas jest bardzo toksyczny. Jeśli chodzi o ule, założyliśmy puste nadstawki, uszczelniliśmy od góry folią, no i przystępujemy do sublimacji.